Witam was, nocni gracze. Z tej strony K-Wolf, a to jest Północne Granie. Wracamy do dżungli. Kolejny odcinek Don't Starve. A dzisiaj zajmiemy się polowaniem na króliki. W stylu Elmera Fudda. <laughs> Zrobimy sobie siekierę i zaraz wam pokażę pewną sztuczkę, której nauczyłem się jako młody traper. Zadziałałoby, gdyby ten królik był troszeczkę dalej od nory. Swoją drogą, z tego co pamiętam, to gdzieś tak jest. Na dole postawiłem... O! Udało się. Mam go. I teraz... Nie, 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 nie będę ryzykował. No cóż, lepiej ty niż ja. Ja muszę przeżyć w końcu. O! I jest. Będzie dobrze. Okej. Podkradamy się do niczego nie podejrzewającej ofiary. I atak! O kurde. Uciekam w nie tą stronę. Tak, zniszczę cię! Chodź tu! A chodź tu, ty łapą długouchy skurwielu! Nie możesz uciekać wiecznie! O mój Boże. Dobra. Teraz ci się upiekło. Ale następnym razem dorwę cię. Choćby to miała być ostatnia rzecz, jaką zrobię w życiu. Zajec? No pagadi! Ach, ci, którzy oglądali Wilki Zając, pewno wiedzą, o co chodzi. No, ale w tym momencie naprawdę skopałem sprawę. A dzień już się chyli ku końcowi. O kurwa. Nie lubię burz. Ani w realu, ani w tej grze. No cóż, to zrobimy troszeczkę prac kopalnianych, skoro już się dzień chyli ku końcowi. Nic na to nie poradzę.
O, dobrze. Krzemień, kamienie i tą dziwną substancję, którą nie wiem na cholerę mi jest potrzebna. O, tam pominąłem jeden kamień. I mamy złoto, proszę państwa. Zaraz lecę do dentysty zrobić sobie złote zęby. I alarm sobie założę. Taki samochodowy. Co by mi we śnie buźki nie otwierali. Tak jest. I jeszcze więcej złota. Bardzo jestem z tego zadowolony. No dalej, no. Coś mi dzisiaj klikanie nie wychodzi. Po prostu jeszcze tak źle nie było. No to pewno późna godzina. O, kolejny złoty kamyszek, cholera. Słów mi zabrakło. Nie czepiajcie się. Okej. Kolejne kamienie, ile nam jeszcze... A, shit. Ale teraz mam dużo tego krzemienia, więc mogę sobie produkować tych kilofów, a produkować. Okej. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze nie ma nocy. Damy radę. Co jest taki creepy? Żartujesz, co się ptaków boisz, Maksymilianie? O! Już, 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 już powinienem sobie zrobić ognisko. O! Chyba w ostatniej chwili. Dobra, napalimy sobie trochę do końca i wydobywamy dalej. O, teraz jest noc. Dobra. Pomyliłem się z dziewką. Wykorzystamy ten kilof do... Jest! Kolejny złoty kamyk. Halo? Halo? A co to się na mnie tam tak gapi? Co się gapisz? Mam kilof! Bu, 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 bu. O! Cholera. Przyglądają mi się jakieś stwory. Nie powiem, żeby to nie powodowało pewnych ciarek. Musimy sobie... A, upieczemy sobie trochę potrawki z królika. Nom, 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 nom. Dobra, jeszcze zjemy sobie trochę smażonych jagód i prażonych nasion. Myślałem, że trochę więcej mi to uzupełni tego głodu. Najwyraźniej Maksymilian jest wielkim żarłokiem. Cholera jego mać. No nic.
Już jest dzień. Idealnie. Powiedziałem, już jest dzień. No. Ja się nie mogła zdecydować, czy już chcę zacząć nowy dzień, czy jeszcze trochę pomęczyć. Skończył mi się kill off, ale wydaje mi się, że mam... Nie, mam bardzo mało kamieni. The fuck? To nie powinno tak być. Oddawaj te! Spierdalej, to są moje nasiona. Moje ciężko ukradzione nasiona. Uciekaj stąd. Dobra. W takim bądź razie jeszcze troszeczkę wykopiemy sobie. Co to? Co to? Co to kurwa było, ty? Nie pamiętam takiego czegoś. O, ale nasiona, ale... Wy też to widzieliście? Takie jakby, takie w cieniu coś dziwnego. Co to było? O, Max, no jeszcze aż tak źle nie powinno z tobą być. Nie powinien na łeb dostawać, przyjacielu drogi. Ale kurwa, co to było? Co to kurwa było? Nie wiem. Przyznaję. Od czasu ostatniego <laughs> razu, kiedy miałem przyjemność zapoznać się z tą grą, zrobiła się o wiele bardziej mroczna. Dobra, ostatnie dwa głazy. Ostatnie dwa głazy i co mieliśmy? A, już wiem, tak. Zapolować na królyki, jak Elmer Fudd. Tak. No, znowu to widzę. Co to jest? Co to jest? To i znikło. Co to kurwa jest? I znowu, no czemu ja widzę takie dziwne rzeczy? Czy to już mi na mózg pada? Nie, dobra, nie idziemy w tamtą stronę. Się jakieś kurwa dziwne rzeczy dzieją. No okej. Idziemy na króliki. Trochę daleko znowu. Będę musiał się cofnąć, no ale cóż. A mój ogień jeszcze mi dogasa. I właśnie zgasł. Dobra, weźmiemy sobie trochę popiołu. Może się do czegoś przydać później, nie wiem. O, i kolejne nasiona. Coś mi się wydaje, że będę miał dietę nasienną. Jeśli nie uda mi się nic upolować. A tu jest nora tego królika, którego zabiłem wcześniej.
No, wierzysz w króliczki, Max. No cóż. Mam dla ciebie przykrą wiadomość, Max. Lepiej usiądź, bo może być to dla ciebie nie lada wstrząs. Ale miałem laga, okej. Królik wielkanocny nie istnieje! Rozumiesz to? Nie istnieje! I pogódź się z tym, bądź mężczyzną. Nie płacz, Maksymilian. Nie płacz. Ja też postaram się nie płakać. No dobra, ale żarty na bok. Ja wiem, że jesteś... O, jest, jest, jest. W końcu do ciężkiej cholery znalazłem go. Okej. Zrobimy sobie siekierę. Na wszelki wypadek. I teraz muszę się odpowiednio ustawić i zaatakować. No. Powinieneś uciekać do nory. O mój Boże. A niech szlag twórców tej gry trafi. Kiedy poprawili skrypt na... No ach. Cholerne pieprzone króliki. Dobra! Dobra, jak gramy w ten sposób, to okej. Będą działać te? Będą działać, okej. Dobra, jeszcze jedną przygotuję, bo widzę, że tutaj mamy dwóch delikwentów uszatych. Obywatele uszaci. Ty w tą dziurę, a ty w tamtą. I nie pchać się! O, jest jeden. A drugi mi spierdolił, bo się dzień skończył. No do ciężkiej cholery. Okej. O, o. Nie mam już miejsca. Dobra, wyrzucimy najwyżej. Dlaczego ja cały czas psuję te gry? Co się dzieje? Ja tego nie robię specjalnie, naprawdę. Dobra, zrobiliśmy kulka. Weźmiemy, zjemy te surowe jagody. Jest bardzo, bardzo niedobrze. Nie wiem, co my zrobimy. Jesteśmy głodni. Dobra, no, narąbiemy trochę drewna. No nie ma co marnować czasu, stojąc bezczynnie pośrodku lasu. Ale coś mi się wydaje, że jak tak dalej pójdzie, to moja przygoda z tą grą będzie krótsza niż myślałem. No wiem, że jesteś głodny.
Uwierz mi, ja też byłbym głodny od machania tą cholerną siekierą przez cały czas. Ciach, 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 no. Ile można? No, ale z drugiej strony rozumiem cię, jesteś głodny. O! Mam już... Co to jest? Co to? Okej, dobra. Nie, nie. Ignoruje mnie. Aha, może spanikowałem trochę za wcześnie. Może nie jest tak źle. Nie, na pewno, to mi nic nie grozi. Wszystko jest w porządku. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Zamknij się, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Nie mam trawy. O kurwa. O kurwa. Szybko! O! Dlaczego mogę zbudować... A, no tak. O, ja. Co tu jesteś? Co, czym ty jesteś? Spierdalaj! Stąpam po tobie. Uciekaj! Sio! Zlagowałem grę przez ciebie. No. Boże, jakie jazdy! Jakie jazdy! Musimy dodać... Tak, musimy dodać trochę drewna. Okej. Przygotujemy sobie ucztę z króliczej potrawki i prażonych nasion. Wszystkie jak leci. Nie zapraszałem cię na obiad. Spadaj. Spadaj. Uciekaj. No. No, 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 widzisz, że nie może ze mną zadzierać, bo ja jestem człowiekiem z siekierą. Okej, jemy. O Boże. Te nasiona prawie nic nie robią. Ale dlaczego? Ja pamiętam kiedyś to... Co to? Zbieranie kwiatów mi podnosi ten wskaźnik. Okej. To znaczy, że teraz będziemy zbierali kwiatki. Bo zbieranie kwiatów to jest prawdziwa męska czynność, to jest prawdziwa męska rzecz, która podnosi nam nasz współczynnik, że tak powiem, trzyma nas w ryzach, tak? I dzięki temu nie wariujemy. Więc się nie śmiejcie, dziewczyny. Zbieranie kwiatów jest jak najbardziej męskie, jest jak najbardziej macho.
I od teraz będziemy się tym zajmować. O, mamy brodę. Mamy zajebistą brodę, Max ma zajebistą brodę. I w takim bądź razie, co ja chciałem? Cholera, nie wiem, co chciałem. Kiedyś pamiętam, można było mieć plecak, ale najwyraźniej zrezygnowali z tego. No cóż, ale w tym momencie kończy mi się już czas na ten odcinek. W następnym, w końcu zrobimy większe polowanie, chociaż ustawiłem już 3 pułapki tam, gdzie mniej więcej były te cholerne króliki, tylko nie położyłem przynęt. Mówi się trudno. A wrócimy do tego w następnym odcinku, do naszych przygód w głuszy, śladami Beara Gryllsa. A tymczasem żegnam się z wami. Dobranoc.